Hej, siema, siema widzowie. Widz zapytał, zagraj w Potion Trades po polsku zatruty cukierek. Oto jestem. Spełniam każde zachcianki widzów, więc następnym razem ty napisz, w co chcesz zagrać. Dobra, zagramy tu z moim bratem. Gdzie ty jesteś?
Tutaj, tutaj. Jezus Maria.
Szprota. Dawaj.
<clears throat> Wchodź, wchodź, bo ktoś może inny. Okej, będzie. Tylko nie podglądaj.
To ty idź. To ty się odwróć.
Nie.
Odwróć się w tamtą stronę. Dobra, dajemy zatruty. Ty nie możesz patrzeć.
Okej. Wiem.
Dobra, czekam. Teraz twoja kolej.
Nie podglądaj.
O. Dobra, nie podglądam. Teraz twoja kolej, więc już? Dobra. Save.
Haha, bezpieczny jestem.
Ty.
Ta, okej.
Save, dobra. Jest widzowie git, jest widzowie git, więc
20.
20. Bliżej trochę i głośniej mów.
Bezpieczny, bezpieczny.
Dobra.
Kurde, bezpieczny.
To ja wezmę szyszczkę.
I no kurde. Ajajaj.
Dobra. Nie patrz! Bo ty, bo ja zobaczyłem, że mój, co jest ten, pokazuje twojego, mojego, więc ja nie patrzę.
Ja nie widziałem. Ale ja nie widziałem i tak.
A, teraz ty dobra.
Jeden aha.
Więc ty się nie patrz, ty patrz na swój.
Jest.
Dobra.
Pewnie dałeś mi te blisko. A ty podglądałeś, to wiesz gdzie ten.
Nie, nie, ja tylko na swój patrzyłem. Dla mnie nie ma sensu patrzeć na twój. Dobra.
Ten tutaj. Bezpieczny.
Dobra.
O kurde. Trudno, trudno.
Nie możesz patrzeć. Dobra, dam moją ulubioną liczbę. Jedną z moich ulubionych. Mam dwie. 7 i 9.
Jednak nie. Jezu, źle mówię. O, dziesiątkę.
Dziesiątkę.
Bezpieczny. Kurde. To.
Dobra, teraz robimy trudniej.
Trudne będzie na końcu.
Dobra, nie patrz się, nie patrz się, nigdzie nie patrz się, dobra.
Na końcu będzie trudne.
19 biorę.
Wy widzowie powinniście wiedzieć.
Ale ty wiesz!
Na początku wam zrobiłem, pokażę na ekranie.
Ale ty wiesz, jak jest.
Nie wiem właśnie.
Bo patrzyłeś.
Dobra.
Kurde.
Zjadłeś drowera ulubioną liczbę, więc...
Czyli jaką?
Dobra, mam piątkę. Ty chyba zjadłeś.
15.
15.
Ile to trwa? O kurde, ale farci. Ciekawe.
No to my mamy jakiś kurde farta. Co się lampisz, paruwo? Nie możesz się patrzeć.
No. Tak gdy prawie nic nie patrzę. A ja. Siódeme. I... O nie!
Udało mi się!
O, bo ty podglądałeś!
A, sorry widzowie, bo wy macie za mały ekran trochę. Czekajcie, czekajcie, bo to jest ten.
Nie, nie, nie.
No to musi być to. Czekajcie, sorry. Sorry widzowie, macie za mały ekran. Dobra, wychodzimy. Teraz ja z tobą jeszcze raz. Tylko w ogóle się nie patrzymy, dobra?
Tak. Nie patrz do mnie. Bo ty będziesz wiedzieć.
Dobra. Ty się odwróć. Najlepiej w tamtą stronę. Dobra, widzowie. To jest fajna gierka.
Okej. O kurde, jak mnie. O, jest.
Nie może patrzę.
Jednak to za Robux.
Dobra, I am ready. <laughs> Dobra, ja nie patrzę, nie ma szans, ja nie mogę zobaczyć.
Ja mam 22.
22, dobra, ja.
Trudny tryb będzie trudny.
Dobra. Ja zjem siódemkę, moją ulubioną liczbę, drugą.
I ja zginę.
Dlatego mam w niku 797.
Aj no.
Nawet na Robloxie mam.
O to jest, nie, ósemka.
Greeniek 797.
Ja mam.
Dobra.
Jest.
To ja wezmę 16.
Okay.
Powinno być.
Ciekawe, co ty dałeś? O, daję 24.
O Jezus Maria.
O, daję obu.
Nie powiem ci, czy blisko było. Nie będę mówić, czy blisko było, czy daleko.
O, ja koło ciebie daję. Czyli nie, 13. I jest.
Ale pamiętaj, nie możemy się patrzeć. Nie wiem, ja koło ciebie jakoś się przyczepiłem. Dziwnie.
Jedynka mega kusi mnie, żeby wziąć, ale nie jest.
Nie wiem.
O.
Ja też jedynkę chciałem, ale nie wiem, nie wiem.
Ja też nie wiem, czy na pewno. Bo nie wiem, czy jest ten.
Dobra, widzowie, żyję. Na szczęście jeszcze.
Ok, 19.
Ty masz którego w ogóle urodziny, bo ja nawet nie wiem.
Nie wiem.
Piąteczka.
Jest.
Dobra, widzowie, odcinek trwa już 6 minut. Jak to?
Dwójka. Musimy dłużej to zrobić, bo tak sobie...
Dobra, no.
Jest! <laughs>
A to dlatego ty nie chciałeś zjeść!
No dlatego. Nie mogę. No to chodź na trudny.
Dobra, widzowie, jeszcze raz.
Na trudny.
Na harda?
No, na trudny.
To jest hard, dobra. To dawaj.
Chwilę, ja tako idę kupić.
Tako?
Tako.
Dobra, ja sobie spina zrobię, bo tu można.
Bo mam 600 zł.
500? Jest?
Kupuję tako. Nie muszę już kupywać, bo ja tako już... Tako, tako, tako.
Ja mam 800.
Ciekawe jak będzie, czym się będzie...
Dobra, gotowy?
Ciekawe czym się różni trudny, prawda?
A. Trochę ja się ciebie boję. O, ja pierdolę.
<laughs> Ile tacos? Ej, tego jest 50!
Dobra.
To taka jest utrudnienie. Okej. Ja mam stronę.
Dobra, może być.
Ale mega kusi tego tacosa mi zjeść. Wszystkie tacosy naraz.
A ty zaznaczyłeś swój? Bo my razem zaznaczamy w tym samym czasie chyba.
Bez.
Tak?
Chyba. Teraz ty.
Dobra. Jak teraz zginę, to ja będę...
O Jezu. Nie podpowiem ci. Ale ja bym chciał. Okej, 49. Tacosa zjem. Co to było?
Dobra. 50. Będę hamem.
Jest! <laughs> Jest! Jest!
Fu, jeszcze! Ja pierdzielę.
Chodź do mnie, o kup tako. Jest!
Ja pierdzielę.
Jest! Sorry za takie się ten śmiech, ale naprawdę. <laughs> Ja tam dałem.
No nie, widzowie.
Czekam na ciebie znowu.
Wragamo.
Żadną. Same tego.
Dobra, widzowie. Musimy tu nabić win streaka w minimum 3.
To dlatego ja wiem, dlaczego się tych tak różnych już dałem.
A jakie ty miałeś w tamtej rundzie?
Nie wiem. W tamtej rundzie?
No?
Sam nie wiem. Chyba jedynkę.
<laughs> Ale ty zjadłeś jedynkę.
Tak? Tak, nie wiem, co ja miałem. Ja wam, widzowie, napiszę, jaki numerek będziecie mieli na ekranie. Postaram się. Bo chcę się nauczyć montażu.
Ciekawe, jakie ty będziesz mieć.
Co się lampisz, paruwa?
Ale ja tego... Ale pyszne wszystkie tacosy są.
Ja więc ja kiedyś jadłem w KFC. Odwróć się. Ja kiedyś jadłem, widzowie, w KFC, ale to nie był taki prawdziwy tacos, bo on był suchy jak paruwa.
Ale ja potem. Okej, 49.
Jak... I am cooked, bro.
Które ty zjadłeś? Która?
Dziesiątka.
O.
Jak coś, jak ja klikam, to macie pozaznaczane.
O, dwójkę, dwójkę.
Bo ja... To ty mów dla widzów, żeby ten...
I... Przeżyłem.
Dobra.
Myślę, że... Środkowego zjadłeś? Jedynka myślę, że jest podejrzana trochę.
Ja się akurat boję 25, bo ona jest tak po środku, co nie, a jedynka jest z przodu, więc...
A ja się boję...
Ale sobie zjem jedynkę, więc spróbuję.
<laughs> Ja się śmiałem.
Chłopie!
O, ty marihuanę!
Chcesz w łeb?
Nie, nie chcę, ale ty miałeś farta. Oddawaj.
Aha. Dobra, widzowie, ja jestem w to tak słaby. Jak chcecie part 2 tego, drugą część tego, to napiszcie w komentarzu.
To dlatego mówiłem, że... Dwa razy jeszcze.
To jest bardzo fajna gra, ale szkoda, że w realu tylko. Dobra, nie patrzcie, nie patrzcie paruwa.
Zabieraj. Dwa razy jeszcze gramy i możemy... Kurde, co tu dać? Może to? Nie, nie, oglądaj.
Właśnie ja nie wiem, <laughs> która ty. Ja widzę tylko, jak palcem klikasz, ale ja nie wiem gdzie, chłopie.
50. <laughs> Nie! Oddawaj jestem. No teraz miałeś farta. No zabieraj tą rękę. Nie, nie.
To się chłopie paruwa. Dobra, macie.
To ja wiem.
Ci nie gada, że ty 50 dasz. Ale ty
O, wiem, 50. I bezpiecznie.
Save. Dobra. Teraz jem 25 będzie git.
Okej. No prawie na środku znowu. W ogóle.
Ale 25 jest ogólnie na środku, więc.
Szóstka.
26. 20. Moje urodziny 22 są.
Ja muszę tak
22 marca.
Co ty zjadłeś teraz?
Trzeciego? To sobie zaraz na trójkę.
O, nie wiem, dlaczego nie jem tego 49. Ale może na końcu.
Bo to jest zatrute!
Nie! Nie! O, jem.
Myślisz, że debil?
O, przecież jem.
A przecież to jest twoje!
Nie, bo ja przecież ty miałem swoją kolę.
<laughs>
Ok. Kurde. 40. O, teraz jem tako 49.
Dobra, nie patrz się, nie patrz się, biorę siódemkę.
Szkoda, że nie ma 6, 7.
Chyba 7. O,
O, ja ty na końcu. Szóstka.
Dobra. Ty masz urodziny 17 chyba. Co się lampisz, Paweł?
Chyba? Nie, ja zamknąłem oczy.
Ty sam nie wiesz, jaką masz urodziny akurat. Ale dobra, i ja pamiętam. Dobra, dawaj.
Tu, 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 tu. 30.
50 zjedzona, ale jedynki nie wiem. Ja się trochę boję. Tak szczerze, bo ty albo jedynka, albo 50, więc ja się boję.
Pa, ja zjem jedynkę. Teraz.
Dobra.
Okej.
Bracie. Dwoje zjadłeś!
O, teraz zjem jedynkę. Tylko.
Dobra, ja zjem 41 sobie.
O, zjem jedynkę. To wiem, dlaczego mówię to <laughs> jedynkę. Dlaczego ty... O, idę do ciebie znowu.
Dobra, zapraszam cię, panie kierowniku. Widzowie, sorry, że wam przerywam, ale już musimy kończyć, bo później zapomniałem wyłączyć i dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie subika i lajka. Dopiero teraz się skapnąłem, jak montowałem. I na razie. Jutro postaram się zrobić film.